W końcu Donald Trump traci cierpliwość do Putina i grozi cłami wtórnymi na rosyjską ropę, które uderzą w każdy kraj, który zechce robić z nimi interesy. Przekaz ma być jasny: albo rezygnujecie z importu z Rosji, albo płacicie więcej za dostęp do amerykańskiego rynku. Zatem czy Putin zacznie wreszcie tańczyć tak, jak zagra mu Trump? Równolegle Moskwa odsłania swoje arktyczne ambicje. Rozbudowa floty lodołamaczy i nowa infrastruktura mają umocnić Rosję na tak zwanej północnej drodze morskiej, szlaku, którego znaczenie dla globalnego handlu szybko rośnie. W międzyczasie Trump stwierdza wprost: Grenlandia na sto procent będzie nasza, a Vance otwarcie krytykuje Danię i kwestionuje pozycję Europy. Tymczasem we Francji zawrzało, bo właśnie sąd skazał Marine Le Pen, odbierając jej możliwość kandydowania w wyborach i sprawowania wszelkich funkcji publicznych. Czy szykuje się powtórka z Rumunii i protestującej Turcji? I czy to już polityczny koniec rywalki Macrona? Ciekawi? Sprawdźmy to.
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeek, gdzie co tydzień otrzymujecie dawkę najważniejszych wieści ze świata biznesu, finansów i geopolityki. Trump i Putin znów dostarczają solidnej porcji tematów do omówienia, ale i w Europie mamy mocny akcent ze strony Francji czy też Turcji, zapowiadający majowe emocje także w Polsce. Stałych widzów proszę więc jak zwykle o kredyt zaufania w postaci łapki w górę i ruszamy. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Na początek, jako że głównym tematem dzisiejszego odcinka jest bezpieczeństwo, chciałbym Was dopytać, czy zastanawialiście się kiedykolwiek, skąd biorą się wszystkie spamowe telefony, dziwne reklamowe maile, czy też próby kradzieży tożsamości? Swego czasu sam miałem problem z tym ostatnim, bo ktoś próbował wziąć chwilówkę na moje dane. W dużym skrócie to wcale nie przypadek. Nasze dane osobowe są sprzedawane i wykorzystywane przez setki firm, często bez naszej wiedzy. Dlatego, aby chronić siebie i bliskich przed oszustwami w sieci, warto używać takich narzędzi jak INCOGNI, które automatycznie usuwa nasze dane osobowe z baz brokerów. W konsekwencji ogranicza to wszelki spam i przede wszystkim zmniejsza ryzyko kradzieży tożsamości. Cały proces jest natomiast w pełni zautomatyzowany. INCOGNI robi wszystko za nas. Regularnie skanuje i wysyła żądania o usunięciu informacji do ponad dwustu brokerów danych. Możemy więc raz na zawsze pozbyć się tego kłopotu i chronić dane swoje i swojej rodziny Lepiej niż kiedykolwiek. Do tego dla wiernych widzów kanału dostępny jest także specjalny kod rabatowy Damian Olszewski, który zapewnia sześćdziesiąt procent zniżki na usługę. Link do INCOGNI znajdziecie w opisie filmu. Mam nadzieję, że w ten sposób uda się zwiększyć bezpieczeństwo waszych danych, a tymczasem powracamy do odcinka. Rosja zwiększa obecność wojskową na Arktyce. W jednym z ostatnich filmów omawialiśmy temat znaczenia północnej drogi morskiej w światowym handlu i wykorzystania Arktyki przez Rosjan w geopolitycznej rozgrywce. Warto wrócić do tego filmu, aby wiedzieć, jaki potencjał ma w garści Moskwa. Tak się składa, że niedawno odbyło się Międzynarodowe Forum Arktyczne w Murmańsku, podczas którego Putin odkrył parę kart w swojej strategicznej talii. Prezydent oświadczył między innymi, że Rosja wzmocni swoją obecność wojskową i logistyczną w Arktyce, zwiększając liczbę żołnierzy stacjonujących w regionie i nie tylko.
Już teraz Rosja dysponuje najliczniejszą flotą lodołamaczy na świecie, a naszym celem jest dalsze umacnianie tej pozycji.
Already now, Russia possesses uh, the most numerous uh, icebreaker fleet in the world. And we need to strengthen uh, these positions.
Musimy wprowadzać do użytku lodołamacze nowej generacji, w tym lodołamacze o napędzie jądrowym, które, co istotne, posiada tylko nasz kraj.
We are to commission icebreakers of the next generation, including nuclear-powered icebreakers, and only our country possesses such icebreakers.
Putin zapowiedział także modernizację infrastruktury wojskowej oraz rozbudowę przepustowości portów na północy, szczególnie wokół Murmańska, który określił jako stolicę rosyjskiej Arktyki. Dodatkowo Rosja będzie rozwijać nowe stocznie i nabywać statki, zarówno krajowe, jak i zagraniczne, w celu wspierania arktycznych szlaków handlowych. Przy czym podkreślił też znaczenie rozbudowy północnej drogi morskiej.
W ciągu ostatnich dziesięciu lat ruch towarowy na północnej drodze morskiej od Cieśniny Karskiej do Cieśniny Beringa wzrósł wielokrotnie.
Over the past ten years, the cargo traffic on the Northern Sea Route from the Kara uh, Gates to the Bering Strait uh, has increased by an order of magnitude. In twenty fourteen, uh, only four million tons of cargo were brought along this route.
W dwa tysiące czternastym roku tą trasą przewieziono zaledwie cztery miliony ton ładunków. To było naprawdę niedawno.
No, just recently, twenty fourteen, okay, uh, four million tons.
dwa tysiące czternasty rok. Tylko cztery miliony ton.
Last year, almost thirty-eight million tons.
W ubiegłym roku było to już prawie trzydzieści osiem milionów ton.
It's five times the record set back in the Soviet times.
To pięciokrotność rekordu ustanowionego jeszcze za czasów radzieckich. Uważamy, a właściwie jesteśmy tego pewni, że do dwa tysiące trzydziestego roku osiągniemy poziom od siedemdziesięciu do stu milionów ton.
We think, in fact, we are confident that by twenty thirty, uh, we will have some seventy to one hundred million tons.
Nasze plany, zarówno jeśli chodzi o wolumen i geografię ruchu towarowego, jak i rozbudowę floty arktycznej, są znacznie ambitniejsze.
But our plans, both in terms of volume and geography of uh, cargo traffic, on building up our Arctic fleet are uh, much bolder.
Północna Droga Morska powinna stać się kluczowym odcinkiem transarktycznego korytarza transportowego.
The Northern uh, Sea Route should become a key section of the Trans-Arctic Transport Corridor.
Rosyjski przywódca zadeklarował także kontynuację inwestycji w transpolarną drogę morską oraz chęć przyciągania międzynarodowych inwestorów do projektów infrastrukturalnych, logistycznych i turystycznych w tym regionie. Tak zwana Północna Droga Morska może w niedalekiej przyszłości odegrać kluczową rolę w geopolitycznej układance, o czym wspominałem w poprzednim materiale, do którego zapraszam. Dla Rosjan to miejsce może okazać się katalizatorem do przyszłego wzrostu gospodarczego i zwiększenia znaczenia w globalnym handlu.
It's a
Według szacunków Arktyka odpowiada za siedem procent P K B Rosji i około jedenaście procent naszego eksportu. Dostrzegamy w tym regionie ogromny potencjał do przyszłego, kompleksowego rozwoju.
Ten szlak może mieć także znaczenie militarne. Tutaj Putin przedstawił argumenty ekonomiczne, ale nie obyło się rzecz jasna bez nagonki na NATO. Jak wiadomo, w Rosji straszenie widmem konfliktu z NATO to od lat jeden z najskuteczniejszych pretekstów do uzasadniania ogromnych wydatków z budżetu państwa. Putin wspomniał także o U S A i Grenlandii, ale tutaj takiego problemu z jakiegoś powodu nie widać.
Po zakończeniu wojny Stany Zjednoczone zaproponowały wykupienie wyspy od Danii. Całkiem niedawno, patrząc z perspektywy historycznej, widzimy, że chodziło o poważne plany. Bardzo poważne plany U S A dotyczące Grenlandii. Jak właśnie wspomniałem, te plany mają głębokie historyczne korzenie i oczywiste jest, że Stany Zjednoczone będą nadal promować swoje interesy polityczne, militarne i gospodarcze w Arktyce. Jeśli chodzi o Grenlandię, uważam, że to kwestia, która dotyczy dwóch państw i nie ma z nami absolutnie nic wspólnego.
Co do Grenlandii, to prezydent U S A nadal dokręca śrubę miejscowym. Trump mówi wprost, Grenlandia będzie nasza. Prezydent U S A znów terroryzuje Grenlandię. Tym razem powiedział wprost, że na sto procent znajdzie się ona w rękach U S A. Amerykanin jak zdarta płyta w kółko przypomina, że Grenlandia ma kluczowe znaczenie strategiczne dla U S A, a jej pozyskanie to konieczność, a nie zachcianka.
Musimy mieć Grenlandię.
We have to have Greenland. It's not a question of do you think we can do without it?
To nie jest kwestia, czy możemy się bez niej obyć, nie możemy.
We can't.
Trump oświadczył nawet, że siła militarna pozostaje jedną z opcji na stole jako sposób na przejęcie Grenlandii. Podkreślił to jednym zdaniem. Nie, nigdy nie wykluczam użycia siły militarnej. Szybko jednak dodał, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że uda się to zrobić bez użycia agresji militarnej. Wyobraźcie sobie, że pod to wszystko przygotowano nawet spot reklamowy pokazujący, jak zbudowano amerykańsko-grenlandzkie przymierze. Zobaczcie to sami.
W lodowatej ciszy tundry narodziło się przymierze. Nie z traktatów czy handlu, lecz z krwi i odwagi. Gdy Niemcy kontrolowali Europę, naziści zwrócili swój wzrok na Arktykę. Grenlandia stała się nieświadomym polem bitwy, a Stany Zjednoczone wkroczyły nie po to, by podbijać, lecz by chronić.
Rzecz jasna, na Grenlandii znów się zagotowało. Premier elekt Jens Frederik Nielsen powiedział wprost, Stany Zjednoczone nie dostaną Grenlandii. Z kolei minister spraw zagranicznych chce współpracy z U S A zamiast dominacji Amerykanów.
Nie przejmuje się czegoś siłą, rozmawiasz, prowadzisz dialog, na tym polega polityka. Brzmi, jakbyście po prostu chcieli szacunku.
Sounds like you're saying you want respect.
Chcemy szacunku. Oczywiście, że tak.
Można powiedzieć, że Grenlandia przeżywa ostatnio naprawdę gorący okres i nie chodzi tu bynajmniej o globalne ocieplenie. Planowana wizyta Ushi Vance, która chciała wziąć udział w tradycyjnym wyścigu psich zaprzęgów, została otwarcie zbojkotowana przez lokalną społeczność. Później pojawił się J D Vance, który mimo braku zaproszenia ze strony grenlandzkiego rządu postanowił odwiedzić wyspę na własnych warunkach. Ostatecznie ograniczył się jednak do krótkiego, trzygodzinnego pobytu w bazie wojskowej Pituffik Space Base.
Jak leci? Tutaj jest zimno jak cholera, nikt mnie nie uprzedził.
Wiceprezydent U S A w swoim stylu nie odpuścił wbicia szpilki w Danię podczas tej krótkiej wizyty, gdzie podkreślił, jak źle zaopiekowani są mieszkańcy wyspy.
Nasze przesłanie do Danii jest bardzo proste. Nie wykonaliście dobrej roboty dla mieszkańców Grenlandii. Nie zainwestowaliście w mieszkańców Grenlandii i w architekturę bezpieczeństwa tego niesamowitego, pięknego lądu, wypełnionego niesamowitymi ludźmi. To musi się zmienić.
Oczywiście, bo to przecież chodzi o dobro mieszkańców Grenlandii. Naprawdę nie wiem, kto w to wierzy, więc po co w ogóle to podkreślać i uzasadniać tym swoje działania? Jak reaguje na to wszystko Dania? Jak to Duńczycy, czyli raczej na miękko i pokojowo.
Ostatnio mówi się bardzo dużo.
Much is being said these days. Many accusations and many allegations have been made.
Pada wiele oskarżeń i zarzutów. Oczywiście jesteśmy otwarci na krytykę, ale bądźmy szczerzy.
And of course, we are open to criticism. But let me be completely honest.
Nie podoba nam się ton, w jakim ta krytyka jest wyrażana.
We do not appreciate the tone in which is being delivered, as Vice President Vance mentioned this evening.
Jak wspomniał dziś wieczorem wiceprezydent Vance, my, Dania i Grenlandia, jesteśmy jak najbardziej otwarci na rozmowę z wami z otwartym umysłem.
We, Denmark and Greenland, are very much open to discussing this with you with an open mind.
Wciąż obowiązuje porozumienie obronne z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, które daje Stanom Zjednoczonym szerokie możliwości wzmocnienia obecności wojskowej na Grenlandii.
We still have the defense agreement from nineteen fifty-one. It offers ample opportunity for the United States to have a much stronger military presence in Greenland. If that is what you wish, then let us discuss it.
Jeśli tego właśnie chcecie, porozmawiajmy o tym.
Duńczycy chyba już powoli rozumieją, że Amerykanie nie odpuszczą tego kawałka ziemi, póki nie osiągną swojego strategicznego celu i mimo ataków szukają kompromisów. Tu już nie chodzi o dyplomatyczne niuanse, tylko o realną próbę wbicia klina między Danią a Grenlandią i pytanie, czy któraś ze stron mimo dotychczasowej przynależności jednak się wyłamie. Patrząc na to, jak istotna stała się nagle ta wyspa, aż dziwne, że jeszcze nikt nie próbował mieszać przy wyborach na Grenlandii. A skoro już mowa o wyborach, to warto wspomnieć o tym, co wydarzyło się właśnie we Francji, gdzie granica demokracji znów została przesunięta. Marine Le Pen wykluczona z wyborów. Czy szykuje się druga Rumunia?
Cześć, tu Raini Winart i właśnie wchodzimy na antenę z pilną wiadomością. W ostatnich chwilach z Francji napłynęła informacja, że liderka skrajnej prawicy Marine Le Pen została wykluczona z możliwości kandydowania w wyborach po tym, jak uznano ją winną defraudacji.
Francuski sąd karny w Paryżu uznał właśnie Marine Le Pen winną defraudacji funduszy unijnych. Chodzi o niewłaściwe wykorzystanie środków przyznanych przez Parlament Europejski. Le Pen miała zatrudnić czterech fikcyjnych asystentów parlamentarnych, w tym swojego osobistego asystenta i ochroniarza, którzy w rzeczywistości pracowali na rzecz partii. Jak twierdzi sąd, w ten sposób Le Pen i jej współpracownicy mieli przywłaszczyć cztery miliony euro w latach dwa tysiące cztery do dwa tysiące szesnaście. Śledztwo w tej sprawie toczyło się od ponad dekady, a dokładniej od stycznia dwa tysiące czternastego roku, kiedy Europejski Urząd do Spraw Zwalczania Nadużyć Finansowych wszczął postępowanie. W grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku władze francuskie oficjalnie ogłosiły, że postawią zarzuty Le Pen i dwudziestu sześciu innym członkom Zgromadzenia Narodowego. Proces ruszył we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przed sądem Tribunal Judiciaire de Paris i zakończył się wyrokiem ogłoszonym trzydziestego pierwszego marca. W efekcie sąd skazał Le Pen, ośmiu innych członków Parlamentu Europejskiego oraz dwunastu asystentów. Tutaj kluczowa jest jednak kara dla Le Pen, która została skazana na cztery lata więzienia, w tym dwa lata w zawieszeniu i dwa lata aresztu domowego z dozorem elektronicznym. Karę pieniężną w wysokości stu tysięcy euro i co najważniejsze w całej sprawie, zakazano jej również piastowania funkcji publicznych przez pięć lat ze skutkiem natychmiastowym. Jak zapewne się domyślacie, we Francji ponownie zawrzało. To może oznaczać koniec politycznej egzystencji liderki partii zyskującej w ostatnich latach na popularności i to wcale nie jest prima aprilis. I trudno się dziwić tej interpretacji, bo wiele wątków w tej sprawie budzi spore kontrowersje. Już samo oskarżenie o fikcyjne zatrudnienie nie jest tak oczywiste, jak mogłoby się wydawać. Asystenci Le Pen nie byli fikcyjnymi osobami, tylko istnieli i byli formalnie zatrudnieni. I teraz pytanie, jak precyzyjnie oddzielić, czy wykonywali obowiązki dla partii, czy może dla Europarlamentu. Gdzie przebiega ta cienka granica i kto właściwie ma kompetencje, by ją jednoznacznie wyznaczyć i zweryfikować? Do tego dochodzi jeszcze fakt, że to dopiero wyrok pierwszej instancji. Formalnie Le Pen powinna mieć pełne prawo do odwołania się, a mimo to sąd zdecydował się wykorzystać przepis z dwa tysiące szesnastego roku, który umożliwia tymczasowe wykonanie wyroku w przypadkach defraudacji o charakterze politycznym. Sędzia przewodnicząca w uzasadnieniu podkreśliła, że działania Le Pen stanowiły poważny i długotrwały atak na zasady życia demokratycznego w Europie, szczególnie we Francji. Pytanie, jakie opcje ma w takim razie Marine Le Pen? Pierwsza i oczywista to apelacja. Sąd wyższej instancji może wyrok złagodzić albo nawet uchylić, ale realnie nie ma szans, żeby zrobił to przed rokiem dwa tysiące dwudziestym szóstym. A to oznacza, że nawet jeśli Le Pen odzyska prawa wyborcze, Zostanie bardzo mało czasu na kampanię i odbudowanie swojej pozycji. I tutaj wchodzi właśnie druga opcja, plan B, którego i tak wszyscy się spodziewali, czyli Jordan Bardella. Młody, wyrazisty i już obecny w debacie publicznej, a przede wszystkim gotowy od zaraz. W ostatnim czasie wokół demokratycznych wyborów w Europie dzieje się naprawdę dużo dziwnych rzeczy. W Rumunii najpierw unieważniono wybory, a potem zakazano startu jednemu z kandydatów. W Turcji Erdoğan po prostu aresztował swojego głównego rywala politycznego, Ekrema Imamoglu, w sumie już byłego burmistrza Stambułu. Obecnie z tego powodu trwają największe protesty od ponad dekady, gdzie zatrzymano niemal dwa tysiące osób, a władze wprowadziły zakazy zgromadzeń w Stambule, Ankarze i Izmirze. Mimo to według opozycji ponad dwa miliony osób demonstrowało w sobotnim wiecu. Naprawdę jestem ciekawy, jak się potoczą wybory w Europie i to także u nas, bo debaty na ten temat pojawiają się coraz częściej.
Nie było tego dużo, ale należy się spodziewać, że już dzisiaj są przygotowane wzorce protestów wyborczych i to będą tysiące protestów wyborczych, o ile okaże się, że nie wygrał nasz kandydat. E, więc sąd musi rozstrzygnąć protesty wyborcze i stwierdzić ważność wyborów.
Coraz częściej w demokratycznych krajach używa się sądów do eliminacji politycznej i niestety wygląda na to, że otwieramy kolejny rozdział w historii zachodniej demokracji. Czy Polska niebawem napisze w niej własny akapit? Oby nie, ale chętnie dowiem się, co sądzicie na ten temat w komentarzach. Trump traci cierpliwość do Rosji. Wygląda na to, że amerykański prezydent powoli ma dosyć gierek Putina i grania na czas.
If Russia and I are unable to make a deal on stopping the bloodshed in Ukraine, and if I think it was Russia's fault, which it might not be, but if I think it was Russia's fault, I am going to put secondary tariffs on oil, on all oil coming out of Russia.
Jeśli Rosja i ja nie będziemy w stanie dojść do porozumienia, by zatrzymać rozlew krwi na Ukrainie, i jeśli uznam, że to Rosja ponosi za to odpowiedzialność, a może nie, ale jeśli tak uznam, nałożę cła wtórne na cały eksport ropy z Rosji.
What sort of impact would that have?
Mowa tutaj o cłach w wysokości dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu procent na cały rosyjski eksport ropy. Tutaj warto się na chwilę zatrzymać, bo wiele osób zastanawia się, jak to w ogóle możliwe, żeby nałożyć cła na towar, którego zakup już jest objęty całkowitym zakazem. Otóż kluczowe w tej zagadce okazuje się słowo wtórne. Mówimy o tak zwanych cłach wtórnych, które nie dotyczą bezpośrednio samego zakazu towaru, tylko są elementem szerszej gry handlowo-politycznej. To narzędzie presji ekonomicznej, w tym przypadku wymierzone w kraje, które nadal importują rosyjską ropę. Mechanizm jest dość prosty. Jeśli dalej będziesz kupować ropę od Rosji, to licz się z tym, że twoje towary będą objęte dodatkowymi cłami przy wjeździe do U S A. To bardzo podobne do mechaniki sankcji wtórnych, z tą różnicą, że zamiast blokować dostęp do systemów finansowych, uderza się w dany kraj przez politykę celną.
Trump chce w ten sposób wysłać jasny sygnał do świata pod tytułem albo rezygnujesz z rosyjskiej ropy, albo płacisz więcej za dostęp do amerykańskiego rynku. W praktyce może się to okazać całkiem skuteczne, bo zmusza kraje trzecie do opowiedzenia się po jednej ze stron. W zależności od przeprowadzonego bilansu zysków i strat. Szczególnie może to uderzyć w Chiny i Indie, które przodują w imporcie ropy z Rosji, ale nie tylko, bo Europa i Turcja również nadal importują sporo ropy z tego kierunku. Jeśli Trump rzeczywiście posunie się do takiego zagrania, to Chiny staną przed bardzo poważnym dylematem. I to takim, który może realnie wpłynąć na ich gospodarkę i pozycję geopolityczną. Z jednej strony Chińczycy będą musieli zdecydować, czy są w ogóle w stanie wytrzymać dodatkowe dwudziestopięcio czy nawet pięćdziesięcioprocentowe cła na towary eksportowane do U S A. Z drugiej zaś strony będą musiały zdecydować, czy są gotowe na odcięcie się od rosyjskiej ropy i surowców, co może poważnie naruszyć relacje z Moskwą. Ponadto pamiętajmy, że rosyjska ropa wciąż jest relatywnie tania, więc stanowi przewagę gospodarczą, a więc istnieją też bezpośrednie konsekwencje ekonomiczne tej sytuacji. Takie choćby jak potencjalny wzrost inflacji, zakłócenia w łańcuchach dostaw, czy też spowolnienie wzrostu P K B. Zmiana retoryki Trumpa wobec Rosji nie wynika jedynie z bierności Putina wobec zakończenia wojny. Najpewniej chodzi także o niedawno wypowiedziane słowa Putina w odniesieniu do przejęcia władzy na Ukrainie.
W zeszłym tygodniu Putin zasugerował, że Organizacja Narodów Zjednoczonych mogłaby tymczasowo przejąć zarządzanie Ukrainą.
Last week, Putin suggested the United Nations could temporarily take over the governance of Ukraine.
W jakim celu? Aby, jak to ujął, doprowadzić do władzy wiarygodny rząd, który cieszy się zaufaniem obywateli.
For what purpose? In order to bring to power a viable government that enjoys the people's trust, and then we can begin negotiations with them on a peace treaty.
Dopiero wtedy, według Putina, Rosja mogłaby rozpocząć negocjacje z takim rządem w sprawie traktatu pokojowego.
Tak, moi drodzy, w obecnych warunkach rosyjski przywódca poczuł się na tyle pewnie, że posunął się nawet do takiej bezczelności. Amerykańskiego prezydenta ten ruch Putina podobno mocno zezłościł.
Prezydent Trump w wywiadzie przyznał, że jest bardzo zdenerwowany na swojego rosyjskiego odpowiednika po tym, jak Władimir Putin zakwestionował wiarygodność prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego.
President Trump sharing in an interview that he is very angry, even pissed, with his Russian counterpart after Vladimir Putin questioned the credibility of Ukraine's Volodymyr Zelensky.
Byłem w pewnym sensie rozczarowany niektórymi wypowiedziami z ostatnich dni na temat Zełenskiego. Kiedy Putin uznał go za niewiarygodnego, a przecież to z nim ma prowadzić negocjacje, niezależnie od tego, czy go lubi, czy nie. To naprawdę nie była wypowiedź, która mogłaby mnie ucieszyć.
Na szczęście niedorzeczna propozycja Putina została szybko odrzucona przez sekretarza generalnego O N Z Antonio Guterresa.
Przede wszystkim Ukraina ma legalny, uznany rząd i to oczywiste, że musi być szanowany.
Rosyjscy urzędnicy wielokrotnie kwestionowali legalność prezydentury Zełenskiego, podkreślając, że jego kadencja formalnie dobiegła końca, a nowe wybory nie zostały przeprowadzone. Problem w tym, że w tych oskarżeniach celowo pomija się jeden kluczowy fakt. Mianowicie konstytucja Ukrainy wprost zakazuje organizowania wyborów w czasie stanu wojennego. Każdy chyba jednak rozumie, że o dalszych losach tego państwa dużo łatwiej byłoby rozmawiać z człowiekiem wyznaczonym przez Rosję. W końcu swój ze swoim zawsze się dogada i kto wie, czy Trump nie dojdzie do podobnych wniosków. Tym bardziej, że Zełenski i Ukraina nie chce zgodzić się na hojną propozycję Waszyngtonu.
Myślę, że Zełenski swoją drogą próbuje wycofać się z umowy dotyczącej surowców ziem rzadkich. A jeśli to zrobi, to będzie miał problemy. Duże, bardzo duże problemy. Zawarliśmy umowę w sprawie ziem rzadkich, a teraz on mówi, no wiesz, chciałbym ją renegocjować. On chce zostać członkiem NATO, nigdy nie miał zostać członkiem NATO, on o tym wie. Więc jeśli chce renegocjować umowę, to szykują mu się poważne kłopoty.
Zarówno Zełenski, jak i Putin zaczynają coraz mocniej naciskać Trumpowi na odcisk i widać to po jego reakcji. Jednak jak się okazuje, to Rosja może szykować kolejny ruch, który nie tylko podbije stawkę, ale też mocno podgrzeje atmosferę w Waszyngtonie. Pytanie, czy Putin zacznie w końcu grać tak, jak chce tego Trump? Chętnie dowiem się, co sądzicie na ten temat w komentarzach. Tymczasem, jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, to zostawcie łapkę w górę. Koniecznie obejrzyjcie też materiał o arktycznym potencjale, który ma w ręku Rosja. Do tego Stany Zjednoczone zaproponowały już drugą umowę Ukrainie i okazuje się, że jest gorzej niż było. Z kolei tutaj znajdziecie odcinek o umowie państw Europy z krajami Mercosur. Wiernych widzów proszę o hashtag BizWeek w komentarzu, jeśli doceniacie naszą pracę, a ofertę partnera odcinka znajdziecie w opisie filmu. Do zobaczenia już za moment. Cześć!